Huta dziewięć dziewięć przedstawia.
Pogoda. Witam Państwa. Dzisiejszy dzień przywitał nas kwaśnym deszczem i jebiącym jajkiem wiatrem. W Pizdowie, Chujicy i Kurwalu wiatr osiągnął nawet prędkość do trzystu kilometrów na godzinę. Skutki były tragiczne. Specjalnie dla Państwa wybraliśmy się do jednego z miast z kamerą. Proszę o reportaż. Dzień dobry, znajdujemy się w Jajowicach. Proszę Państwa, jak w burdelu, wszystko rozjebane.
Józef, łapaj kunia!
Pomóżcie mi, błagam, panowie, syna mi wywiało, a świniaki ze stodołą odleciały.
Won ty kurwa, won! O kurwa, ale wieje, spierdalamy! Niestety nasi reporterzy zginęli na skutek zderzenia z traktorem. Bardzo nam przykro. No ale wróćmy do pogody. Przez cały tydzień piździawa, a później susza jak chujem strzelił. Ale jak to się mówi, gdy pogoda ci nie sprzyja, to pierdolnij ojca w ryja. Dobranoc.